Оп! Оп! Когда переехал, не помню. Наверное, был я бухой. Ой-ой-ой. Мой адрес не дом и не улица. Мой адрес сегодня такой. вэ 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 Ленинград, эс пэ бэ точка ру, вэ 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 Ленинград.
Cześć, witajcie. Jestem w kolei transsyberyjskiej teraz i kolejne marzenie się spełnia. E, co prawda dzisiaj jedziemy w pociągu, w którym nie ma miejsc do spania. Są tylko miejsca siedzące, ale przez to integracja będzie większa, jak zresztą widzicie. To jest Ksenia z Moskwy.
Ксения. Из России. Русская девушка.
E, z Jakucji. Jakucja.
Из Якутии я.
Jakucji. I tak sobie jedziemy.
Wow, we ain't getting lost. That's super.
Kolejna ruska dziewuszka.
Русская девушка говорит, что все супер.
Ruska dziewuszka. O! I za chwilę nastąpi chwila, na którą czekałem, czyli wychylenie głowy w kolei transsyberyjskiej.
Everybody sit down, please. Are you taking video? Cucumber. Most uh, salted. Gypsy party.
Widzicie, jak, jak widać, atmosfera jest świetna. I wychylanie głowy realizuje się z ogórkiem w buzi.
Ой! Давай, ребята! Е-е-е! Опа! Когда тормозит меня мусор, прописки, мол, нет никакой, то я отвечаю спокойно. Мой адрес сегодня такой. вэ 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 Ленинград, эс пэ бэ точка ру, вэ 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 Ленинград, эс пэ бэ точка ру.
Jedziemy właśnie do Irkucka. Po, za mną już jest jedna noc spędzona w pociągu, będą jeszcze dwie następne i dwa dni, więc troszeczkę nam to zajmie, żeby jechać. Teraz jesteśmy świeżo po śniadaniu, siedzę sobie tutaj z Mariuszką.
Привет. Да, it's Russian. Oh.
Z Mariuszką. Tutaj mamy Ines.
Labdien.
<laughs> Again. Tutaj jest Natalia. I za chwilkę wam pokażę, jak wygląda pociąg w środku, ponieważ przy, przed przyjazdem tutaj szukałem takich informacji w internecie, znalazłem, ale bardzo e, mało szczegółowe, dlatego postanowiłem, że nagram taki filmik i zobaczycie, jak to wszystko tutaj wygląda, jak jest zorganizowane. Mm. Ja sobie śpię tutaj. Tutaj jest moje miejsce. Tutaj jest miejsce do spania dla następnej osoby, dla następnej i dla następnej. Ksenia? Ksenia z aparatem chodzi. Tutaj kolejne miejsca. Idziemy dalej. To jest wagon.
Tutaj rosyjskie dziewuszki sobie siedzą. <laughs> Muzyczka leci, fajnie się dzieje. Jest poranek, jest bardzo spokojnie i na razie nic się wielkiego nie dzieje, ale to jest dobra okazja do nagrania tego filmiku. I też nasi ludzie śpią. Hello, how are you? <laughs> Perfect. I teraz pokażę wam ciekawą rzecz. To jest wszystko mniej więcej to samo. Tutaj sobie można zagotować wodę. Woda jest zagotowana i po prostu można sobie przyjść, zrobić herbatę lub kawkę.
И даже на жопе ши. Но вот что-то вот все не то. Ай, непонятно что. Вот такая хуйня, вот такая хуйня, вот такая хуйня, вот такая хуйня. Давай, ребята! Опа! И вроде бы все есть. И даже что поесть. Но вот только когда напью, мне снится Советский Союз.
Jesteśmy teraz na jednej ze stacji, gdzie następuje... I'm recording for my parents, for my friends. Gdzie następuje właśnie handel z babuszkami. Zobaczcie, jak to wygląda. Biznes się kręci i bardzo dobrze. Tu mamy sernik, jajeczka można kupić, piwko zimne.
А эти двадцать рублей пирожки. Я думаю, про огурцы спрашиваете.
Idziemy z drugiej strony. Skolka piwo?
Какое?
Mm.
Это семь, это семьдесят, это шестьдесят, а потом
Вот такая хуйня, вот такая хуйня.
Там в краю далеком есть у меня другой.